Dobrze. O Boże! Nie, nie, nie. Dzień dobry widzowie. E, witam Was w pierwszym vlogmasie na tym kanale. Jestem taka mega podjarana, że mogę dla Was to dzisiaj nagrać. Jest trzydziestego listopada. E, vlogmasy mam plan, żeby wpadały co dwa dni, czyli drugiego grudnia, czwartego grudnia, szóstego grudnia, ósmego, dziesiątego, dwunastego, czternastego, szesnastego, osiemnastego, dwudziestego, dwudziestego drugiego, dwudziestego czwartego. Wow, to będzie mega ciężkie zadanie. Mam nadzieję, że przez te dwanaście dni spędzicie ze mną no moje tak praktycznie codziennie, codzienne życie, że razem sobie spędzimy ten czas miło yy, w świątecznej atmosferze.
Zadanie.
I czy kochacie tak samo święta jak ja? No musicie dać znać koniecznie na dole. I ja dzisiaj w szkole byłam niepomalowana, nieogarnięta, ale ja wiecie jaka jestem, nie? I mi się nie chciało i takie tam, ale wiecie, do filmu, do reszty dnia trzeba się ogarnąć. Już sobie zrobiłam taki makijaż, taki yy, niby a la yy, Winter Girl. Możecie sobie zobaczyć teraz TikToka, jak robiłam właśnie taki makijaż. Yy, I naprawdę mi się spodobał ostatnio, choć dzisiaj zrobiłam go trochę mocniej, bo jakoś tak mi się chciało. Tu mam jeszcze w ogóle rzeczy, bo przed chwilą się malowałam. Jak mamy dobrze zacząć, to trzeba trochę się ogarnąć. Ja dzisiaj byłam w takim żółtym dresie, więc odpada. Ubrałam sobie taki y, czarny golfik i na to nałożę sobie czerwoną, fajną bluzę. Zaraz Wam pokażę jaką, bo wychodzę zaraz na dwór i, i zobaczcie, po prostu znalazłam.
Na nią.
Mam taką czerwoną bluzę y, z Polską. Tutaj mam, czekajcie, nie, z tej. Polska, proszę bardzo, godło, wszystko jest, bo dzisiaj oczywiście gra w nasza Polska z Argentyną i musimy trzymać kciuki za Polaków, żeby wyszli z grupy i ja mam, mam im w planach kibicować, dlatego ubrałam sobie taką bluzę. No wyglądam trochę jak napakowana, ale wiecie, jak jest zimno na dworze. Lepiej być zdrowym niż dobrze wyglądać, jak to mówią. No i ja się zaraz będę zbierać. Plan na dzisiaj jest taki, że musimy kupić kalendarz adwentowy, ponieważ żadnego jeszcze nie mam w tym roku. No i muszę jeszcze sobie przebrać te spodnie z tych, z tych o, Na jakieś fajne. I patrzcie, jakie mam super skarpetki.
Mikołaj <laughs> na wakacjach. Czerwone.
No, więc ja zmieniam spodnie z tych pomarańczowych na jakieś białe albo czarne. Szykujemy się do wyjścia, idziemy do optyka po okulary mamy, a następnie do Lidla ogarnąć fajny kalendarz i coś na wieczorny mecz z Argentyną. Okej, kochani, właśnie wychodzimy z domu. Zamykamy tutaj najważniejsze miejsce i pędzimy do y, optyka i do Lidla. W ogóle dowiedziałam się, że w tym roku w moim mieście nie będzie różnych tych takich na przykład świetnych e, śnieżynek, co były na lampach, czy takiego renifera, bo wszyscy chcą oszczędzać prąd. I powiem wam, no, że jestem za oszczędzaniem prądu, ale no kurde, taki to zawsze klimacik dawało, że teraz mi aż smutno. No ale to co poradzisz, nie? <laughs> No, ja jestem troszkę opatulona, ubrałam sobie szaliczek, kurteczkę, zmieniłam spodnie na takie. I jestem taką osobą, co zawsze się spóźnia, co jest strasznym minusem.
Lecimy.
I ustaliłam, że się z mamą spotkam, już ją widzę. No ale jak się znowu spóźniłam za długo, to będzie. Plany trochę się zmieniły, bo jeszcze poszłyśmy sobie z mamą na pizzę i sobie zaraz coś wszamamy, a później pójdziemy po kalendarz adwentowy. Smacznego dla mnie, widzowie. Dobra, my już zjadłyśmy, spakujemy sobie to, co nie zjadłyśmy i wybieramy się po kalendarz. Sorry, że tak cicho, ale wiecie, że ja się wstydzę. Tu mamy pierwszy kalendarz z świeczkami. Taki o. Za osiemdziesiąt złotych. No, mi się wydaje, że to nie jest nic ciekawego, no dokładnie zapakowane jest. Ale zobaczcie, tutaj mamy y, inne piękne świeczki za czterdzieści złotych. Takie fajne na święta. O, nie zauważyłam, ale patrzcie, tu mamy dla psa kalendarz adwentowy. Już za czterdzieści złotych, więc <laughs> inaczej, ale no, ciekawy pomysł. Te bombki są takie ładne, na przykład te. O Boże, to się ruszyło. Jakbym była dzieckiem, to naprawdę chciałabym takie coś. No zobaczcie na to. Marzenie każdej małej dziewczynki. Widzowie, mamy pierwszy item, który mamy w planach kupić. Uwaga, mamy następne kalendarze ze Świnki Peppy i yy, z Psi Patrol, więc mega fajnie dla młodszych. A tu zobaczcie, jaką mamy lokomotywę. Bardzo fajna. Jakby co, pięćdziesiąt złotych taka lokomotywa, jakbyście się zastanawiali, a kalendarze y, po piętnaście i dwadzieścia. Następny kalendarz z Barbie. sto dwadzieścia. Bardzo fajny. A tu mamy jeszcze dla kota. O, a tu mamy takie ładne z Kindera.
Tutaj już na nas czekają pierniczki do zrobienia. A to wiecie, dopiero w grudniu, jak się zacznie grudzień, to zrobimy takie pyszne pierniczki. Ostatnio moja mama jeszcze zamówiła taki wałek do robienia ciasteczek. O, tak się prezentuje. My robimy to na cieście yy, i później wycinamy takimi cyncysiami. Ale to jest fajne. Dobra, tutaj Wam pokazywałam, że taki talerzyk kupiliśmy. On kosztował, jakbyście chcieli wiedzieć, trzydzieści pięć złotych. I możemy go razem rozpakować i zobaczymy, jak wygląda na żywo, bo w sumie y, tylko opakowanie nam o nim mówi. Mhm, ale fajny. No taki na ciasteczka i na pierniczki i na jakieś słodycze, bardzo fajny. Ej, w ogóle nie zauważyłam, a tu patrzcie, jeszcze drugi talerz jest. Ty, ale fajrancik. Ja myślałam, że tutaj są dwa warianty kolorystyczne, a tutaj dwa, dwa talerzyki mamy. Na ciasteczko i na pierniczka. No i do tego jeszcze kupiłam sobie kalendarz adwentowy, tak jak obiecywałam, taki z Kinderka, yy, chyba za dwadzieścia dwa pięćdziesiąt. No, nie jest najgorszy, ale wiecie, nie było już czasu, nie pomyślałam wcześniej też o jakichś kalendarzach i takie rzeczy się w nim znajdują, więc będziemy otwierać sobie teraz codziennie aż do dwudziestego czwartego grudnia. Widzowie, oglądamy mecz i jestem w totalnej depresji. Zapomniałam wam dograć początek, ale no na początku Szczęsny obronił, to było uuu, ale no na początku drugiej połowy nam wbili i było Nagrywamy reakcję na karnego.
Dobry Miazga, czy dwa obronione karne na sześć i teraz Wojtek, trzymaj się, Wojtek, Messi!
Obroń! Obronił!
Di Marii, sytuacja robi się coraz gorsza.
A wy napiszcie swoje odczucia w komentarzu, co sądzicie. No i co, wyszliśmy z grupy! Jest! Coś tu jest zamazane. Szybka recenzja meczu, widzowie. Tu mam brwi w ogóle na mydło dzisiaj miałam, a po meczu sobie tak porobiłam i mam y, krzywe. Ale słuchajcie, płakałam, śmiałam się, krzyczałam. Co miałam jeszcze powiedzieć? Wyzywałam i to bardzo. Ale wyszliśmy z grupy, więc to jest najważniejsze w tym momencie dla mnie i się bardzo mega cieszę. A tutaj za nami jest kalendarz adwentowy, który właśnie teraz już, już otworzymy. Dobra, tutaj mamy taki swój kącik. O, o, czekajcie. O, o, dobra. I musimy znaleźć jedyneczkę. Gdzie mamy jedyneczkę? Tu mamy jedyneczkę. Otwieramy oczywiście. I ja nie wiem, co w nich jest. W sensie, no <laughs> wiem mniej więcej, co będzie, ale... O. I mamy Taką czekoladkę z Kinderka. Próba testu. No dobra. Ja za bardzo właśnie takich kalendarzy nie jem, ja je zawsze otwieram i tego nie jem, ale pierwszy dzień można zjeść, nie? Mm. To jest jak, wiecie co? Jak to się nazywało? Mm, kinderki, o. To jest takie same jak kinderki. No ale dobra, polecam. Miałam taki zakład z mamą, że jak Polska wyjdzie z grupy albo wygra z Argentyną, to w sumie na to samo wychodzi. To będę musiała jutro ubrać bluzę właśnie tą, co miałam przez cały odcinek. Jutro do szkoły, więc wypełniamy oczekiwania. Widzowie, jak widzicie, zakład yy, przyjęty. Mamy na sobie bluzę z piłki nożnej. Idziemy do szkoły. Zrobiłam sobie szybciutki make-up i zasuwamy. Ale jestem normalnie... Nawet nie jestem aż taka zmęczona, ani nic. Dzisiaj nie wiem, o co chodzi. A zawsze to taka masakra jest. Choć dzisiaj jest mm, na dziewiątą do szkoły, więc to też może na to wpływać, bo się troszkę dłużej, bo sobie troszkę dłużej poleżałam. Dzisiaj jeszcze idziemy na Światowy Dzień AIDS, AIDS, A I D S. Więc no będzie ciekawie. <laughs> Pan mundurowy. Cześć widzowie! Zaraz robią u nas szopkę bożonarodzeniową. Pokażemy wam później.
Pozdrawiam Martynę, Martynę Martę, Martynę Dylewską.
I ty? <laughs> Również.
Okej. Subskrybujcie.
I lajkujcie.
I lajkujcie.
<laughs> No, a my idziemy, my idziemy na AIDS.
Nie wiem, co my tutaj robimy.
Ale jesteśmy i wspieramy. Dobra widzowie, my już wróciliśmy. Jest godzina gdzieś dziewiętnasta chyba. No i y, to już będzie koniec dzisiejszego vloga. Choć y, przez to, że spędziliśmy razem te jakby dwa dni połączone w jeden, to mam tutaj jeszcze kalendarz adwentowy i otworzymy sobie dwójeczkę. Tylko gdzie jest dwójeczka? Hmm. Szukam. <laughs> Szukam, szukam, nie mogę znaleźć. Ale ja jestem zawsze ślepa w te kalendarze. No chyba nie ma dwa. E... O, jest, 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 jest. Mamy dwa. Dobra. I otwieramy sobie szybko. Oła.
Moje paznokcie nie... O, dobra. Patrzcie, takie mini opakowanie i <laughs> mini kinder jajko. No dobra, czekajcie. O, tutaj mamy napisane, że ich będzie siedem, więc już mamy jedno. Jeszcze nam zostało sześć, choć w sumie takie coś to... No dobra, no nie jest najgorsze. Ale teraz tego nie spróbuję, bo nie mam na to totalnie ochoty. Ale sobie zostawię i w następnym vlogu już sobie spróbujemy razem z trójeczką i czwóreczką. A ja Wam w tym pięknym, czerwonym świetle dziękuję bardzo za obejrzenie pierwszego vloga. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Reszta będzie ciekawsza, pamiętajcie, bo początek grudnia to nie jest nic ciekawego, ale już pod koniec to uhuhu, wiecie, co się z wami dzieje. Więc zostawcie oczywiście łapeczkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, lajka i co jeszcze chcecie. A ja wam przesyłam buziaki i cześć!